Witamy szanownych Państwa. Jesteśmy w trakcie nagrywania kolejnego wykładu w ramach Kongresu Jagodowego 2021. Dzisiaj zaprosiłem moim zdaniem najlepszych specjalistów, jeżeli chodzi o dobór odmian. Izę Witczak i Adama Bożenckiego z firmy Moryna.
Miło nam.
Kochani, i pochyliliśmy się nad tematem, który interesuje każdego z plantatorów, a mianowicie jakie odmiany dobrać do poszczególnych celów. Omówiliśmy odmiany na przyspieszony zbiór, zarówno w tunelach, jak i na przyspieszeniu okrywą na płask. Omówiliśmy odmiany na opóźniony zbiór, na gleby ciężkie, na gleby lekkie, na handel z marketami. Czy dobrześmy trafili? To są nasze typy. Zapraszamy do dyskusji, zapraszamy do zadawania pytań. Postaramy się na te pytania odpowiedzieć, doprecyzować. Zapraszamy do oglądania tego materiału.